Cześć! Dawno mnie tutaj nie było, e, dlatego postanowiłam przyjść z takim filmem na rozgrzewkę. <laughs> Jeżeli słychać jakieś dźwięki, to właśnie mój pies postanowił dołączyć do nagrywania. E, tak, więc postanowiłam przyjść z takim filmikiem na rozgrzewkę, e, zrobić takie podsumowanie ostatnich miesięcy, nazwijmy to podsumowanie pierwszego kwartału roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tutaj mam książki. W sumie książek jest jeszcze więcej, bo e, trochę też czytam na Kindlu i słucham w aplikacji audiobookowej, ale do tego zaraz przejdziemy. Pierwsza książka, którą w tym roku przeczytałam, to Ernest Hemingway Zaś słońce wschodzi. To jest nowe wydanie, no już nie takie nowe, ale było nowe wydanie, e, przełożył Maciej Potulny. E, bardzo mi się podoba styl tego wydania z wydawnictwa Marginesy. Mam zresztą tutaj na półce Stary Człowiek i Morze, dlatego stwierdziłam, że książki będą do siebie pasować, więc muszę ją mieć i przy okazji muszę ją przeczytać. To był, e, krótko mówiąc, błąd. <laughs> Od tego czasu stwierdziłam, że nie kupuję się książki na podstawie ładnej okładki, bo, znaczy wiadomo, tutaj w przypadku Hemingwaya no jest to mm, klasyka literatury, ale wydaje mi się, że akurat to się trochę kiepsko zestarzało, no bo czy mamy ochotę czytać prawie trzysta stron rozkmin jakiegoś uprzywilejowanego białego mężczyzny, który ma kasę, podróżuje sobie po Europie, no i właściwie spotyka się ze, ze znajomymi i to by było na tyle. Nie, no wiadomo, jest to mega uproszczenie tej książki, ale przyznam, że nie trafiła ona w mój gust i troszeczkę już od tych nowych wydań Hemingwaya będę się trzymać z daleka. Bardzo ciężko mi było przez to przebrnąć i mój rok zaczął się właśnie bardzo wolno, jeżeli chodzi o czytanie książek, właśnie przez to, bo męczyłam się z tym chyba z trzy tygodnie. Nie mam tej książki fizycznie, kupiłam e-booka w języku angielskim. Książka pod tytułem Tomorrow and Tomorrow and Tomorrow Gabrielle Zevin. To hit zeszłego roku. Mam wrażenie, że tą okładkę po prostu wszyscy widzieli już do znudzenia w internecie, jeżeli śledzicie jakichś zagranicznych twórców, influencerów, śledzicie jakieś listy, podsumowania książek z zeszłego roku.
Ależ mi ten pies dziś przeszkadza. To zdecydowanie ta książka była numerem jeden, bardzo popularna, więc stwierdziłam, że no dobrze, ja też ją przeczytam, jeżeli jest taki hype, to ją przeczytam i jestem też bardzo ciekawa, e, wtedy tak myślałam, jestem też bardzo ciekawa, kiedy ukaże się polskie tłumaczenie tej książki, no bo jeżeli to jest taki hit, to jestem przekonana, że wszystkie wydawnictwa się na nią rzucą. No i dopiero dzisiaj, sprawdzając informacje do tego filmiku, dowiedziałam się, że właściwie ta książka już wyszła w języku polskim, więc jeżeli nie czytacie po angielsku, to koniecznie musicie sprawdzić e, polskie tłumaczenie. Sama nie wiem, jakie jest, ale e, duży plus jest taki, że zachowali całą oprawę graficzną, tak więc e, okładka jest taka sama jak w oryginale i tytuł też został przetłumaczony dokładnie jak w oryginale. To jest książka o przyjaźni, o relacjach między ludźmi z grami wideo w tle. No i tak, ja fanką jakąś wielką gier wideo nie jestem, ale tak naprawdę to nie jest główny temat tej książki, to znaczy się gry wideo są bardzo ważne dla bohaterów, no bo też to, że oni grają, to jakby ich łączy. Z tego zaczyna się ich przyjaźń, bo mamy dwóch głównych bohaterów, Sam i Sadie. I oni właśnie nawiązują przyjaźń w dzieciństwie mm, przez wspólne granie w gry. I w końcu, jako że oboje są bardzo zdolnymi osobami, no to postanawiają stworzyć razem grę wideo. To przeradza się w wielki sukces i tak otwierają swoją firmę produkującą gry wideo i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie poznajemy ich na przestrzeni wielu lat. No i właściwie chyba tyle mogę powiedzieć. Bardzo też lubię mówić, zauważyłam, że nadużywam tego stwierdzenia, że jest to książka chwytająca za serce, ale tak w tym przypadku również jest. Jest momentami bardzo taka ciepła, rozczulająca, a momentami jest bardzo smutna, także jest taki idealny balans tych emocji. Bardzo dobrze, bardzo szybko się ją czyta i myślę, że najważniejsze tutaj podkreślić jest to, że fani gier wideo na pewno będą mega zajarani, mega wkręceni, no bo tutaj takich odniesień do tych gier jest bardzo dużo, ale z drugiej strony osoby, które kompletnie nie są w tym klimacie, to też bez problemu przebrną przez tę książkę, bo właśnie ten element gier no jest tutaj tylko taką dobrą metaforą życia. Właściwie bez cudzysłowia, bo to po prostu jest <laughs> taka metafora życia. Także bardzo się cieszę, że ta książka jest już w języku polskim. Postaram się zrobić ten filmik dość krótki, chociaż jak widać chyba mi nie wychodzi, bo jednak za bardzo rozgaduję się, więc dobra, idźmy dalej. Kolejna książka, mam już ją w wersji fizycznej po angielsku. The Trees, autor nazywa się Percival Everett I ja tą książkę przywiozłam z wycieczki, ponieważ w, pod koniec stycznia byłam w Londynie i stwierdziłam, że koniecznie muszę iść do jakiejś um, super niezależnej księgarni, żeby właśnie tam sobie coś kupić. Um, więc kupiłam tę książkę, bo również w zeszłym roku widziałam ją wszędzie na Instagramie. E, też mam wrażenie, że wszyscy ją czytali i polecali i też była nominowana do Booker Prize właśnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Znalazła się na shortliście, ale co to jest? Ja się zupełnie nie spodziewałam tego, naprawdę. Nigdy takiej książki nie czytałam i to myślę, że jest dobre podsumowanie, bo w wielu opisach spotkałam się z tym, że to jest jakaś taka powieść detektywistyczna, no bo zaczyna się od morderstw. Jest to małe miasteczko, właściwie taka no, amerykańska wioska w stanie Mississippi i te morderstwa zapoczątkowują ciąg tak przedziwnych zdarzeń. Momentami wydaje się, że tam jakieś magiczne rzeczy się dzieją, a w trakcie okazuje się, że jest to opowieść o amerykańskim społeczeństwie, o rasizmie, uprzedzeniach związanych właśnie z rasą. Wszystko to jest napisane dodatkowo w sposób komiczny, czasami tragikomiczny. Język jest też bardzo specyficzny, bo większość tutaj osób rozmawia ze sobą w takim, nie wiem jakby to nazwać, czy slang, no w każdym razie taki mają sposób mówienia, który nie jest poprawny gramatycznie, więc bardzo jestem ciekawa, jakby to ktoś um, na polski język przetłumaczył. W każdym razie jest to książka bardzo inteligentna, um, dlatego zdecydowanie temu autorowi warto się przyjrzeć, bo to nie jest jego pierwsza książka. On ma już na swoim koncie sporo powieści, ale właśnie ja e, nigdy wcześniej go nie czytałam. No i naprawdę pokazuje, co może się wydarzyć w przyszłości, bo to jest taka trochę mm, książka utopijna, dystopijna, no raczej chyba dystopijna, em, ale nie będę zdradzać więcej. Dwie kolejne książki, które w tym roku przeczytałam, to Cieszę się, że moja mama umarła i Przy stole. Na temat tych dwóch książek zrobiłam już filmiki, recenzje, więc nie będę się tutaj rozwodzić. Dodam tylko, że tą książkę dostałam od wydawnictwa Zafriko, więc prezent, muszę to jakoś oznaczyć. Książka, którą przeczytałam na Kindlu, to Lekcje chemii Bonnie Garmus.
Czy ona może jest Jar, Jarmus? Nie, Garmus, niech będzie Garmus. Recenzję tej książki napisałam na moim Substacku, także też zostawię link. Mm, mogę tylko powiedzieć, że ta książka była dla mnie taka średnia, ale również w zeszłym roku cieszyła się bardzo dużą popularnością, dlatego stwierdziłam, że ją przeczytam. To się wydaje taka bardzo lekka i przyjemna książka o kobiecie, chemiczce, która w jakiś y, dziwny sposób y, staje się y, prowadzącą programu telewizyjnego, kulinarnego. To wszystko się dzieje w latach sześćdziesiątych i mamy tutaj taką problematykę, taką bardzo kobiecą, prawda? Jak kobiety były traktowane wtedy, czy wiadomo, to wszystko można odnieść w sumie do współczesności. Jak były kiedyś traktowane, jak ciężko im było się wybić w karierze takiej zawodowej, zwłaszcza naukowej. Jest też problem przestępstw seksualnych, który jest tam tak właśnie wplatany bez właściwie żadnego ostrzeżenia, więc jakieś takie trigger warning tutaj powinno być, bo niektóre sceny opisane tam są naprawdę brutalne. No jest też historia miłości tam, matki samotnie wychowującej dziecko, także taka obyczajowa, bym powiedziała, z elementami dramatu i komedii. Mi się podobała tak średnio, więc myślę, że nie ma co nad nią spędzać więcej czasu. No i teraz czas na książkę, która totalnie skradła moje serce. Jest zdecydowanie najlepszą książką, którą czytałam w tym roku. No co prawda mamy dopiero kwiecień, ale wciąż. Stoner, John Williams. Stoner to powieść idealna i to nie ja wymyśliłam <laughs> tą opinię, ale wiele innych osób przede mną. Tutaj na odwrocie jest opinia Toma Hanksa na temat tej książki. Jeżeli ktoś by był ciekawy, to Tom Hanks mówi, że jest to powieść o facecie, który poszedł na uniwersytet i został nauczycielem. No faktycznie, jeżeli chodzi o fabułę, no to jest to powieść o facecie, który poszedł na studia. Dodałabym jeszcze, że odkrył miłość do literatury i stał się właśnie nauczycielem akademickim, uczył po prostu literatury angielskiej. Według Juliana Barnesa, czyli świetnego pisarza postmodernistycznego, jest to prawdziwa powieść czytelnika. Jej fabuła bowiem podkreśla wartość czytania i wartość studiów. Jak dla mnie to jest opowieść o mężczyźnie, który odkrywa świat literatury i odkrywa piękno w tym świecie.
I jest tak oszołomiony tym pięknem, że początkowo nie wie, co ma z tym zrobić. Jeżeli chodzi o jego życie jakieś tam prywatne, rodzinne, niezbyt dobrze sobie radzi. Ma taki, bym powiedziała, słaby charakter, nie jest zbytnio asertywny, przez co wpada w sytuacje, w których może niekoniecznie chciałby być, ale jakoś tak jego życie się toczy. Jest to też mm, taka opowieść o everymanie, takim zwykłym szarym człowieku, o potyczkach codzienności, o tym właśnie, że być może czasami podejmujemy jakieś wybory, które potem okazują się złe, ale nic z tym nie robimy, ale że wciąż właśnie gdzieś jest ten drugi świat, do którego można uciec, taki właśnie rodzaj eskapizmu i pochłonięcia się w, w tą właśnie literaturę, która tutaj dla Stonera była no, taką drogą ucieczki. Nie wiem, czy to dobrze opisałam. Bardzo bym chciała na temat tej książki napisać recenzję albo jakiś dłuższy filmik, tylko na pewno muszę zebrać myśli, bo póki co jestem w stanie powiedzieć, że jest rozczalują-, roz-, rozczulająca, piękna, wzruszająca i tak dalej. Bardzo ciekawa jest w ogóle historia tej książki, że ona została napisana w latach bodajże sześćdziesiątych i totalnie nikt się nią nie, nie zainteresował. I ona została dopiero odkryta ponownie, tam kilkadziesiąt lat później, no i znacznie później stała się taką powieścią kultową, ale wciąż mało osób o niej wie. W Polsce mam wrażenie, że dopiero to wydanie sprawiło, że po tą powieść dużo osób sięga, a została wydana w Polsce przez wydawnictwo Filtry właśnie w tym roku. Tak więc jest to świeżynka. Piękna jest ta okładka, w ogóle bardzo mi się podobają wydania wydawnictwa Filtry. I przy okazji mogę jeszcze wspomnieć, że razem ze Stonerem zamówiłam też na stronie wydawnictwa Filtry Davida Sedarisa Calypso. Ten tytuł też znam od zagranicznych influencerów, czy też twórców kontentu w internecie, bo David Sedaris to jest bardzo płodny pisarz, którego na polski za bardzo się nie tłumaczy, więc yy, ja się nie spotkałam przynajmniej z żadnym wydaniem, ale może jeszcze to sprawdzę, jakby co, to możecie mnie poprawić. W każdym razie on pisze bardzo takie komediowe teksty. To można powiedzieć, że jest taki zbiór esejów, który sprawia wrażenie autobiograficznego. Wielu krytyków uznaje Calypso za jego największe osiągnięcie. Pisze tutaj o swojej rodzinie, o takich, wiadomo, codziennych sprawach, ale wszystko w taki sposób bardzo humorystyczny, że można śmiać się w głos czytając to. Ja dopiero przeczytałam kilka tych esejów, więc jeszcze nie skończyłam, ale chciałam pokazać, bo wydanie też jest piękne.
I ostatnia książka, o której chciałam wspomnieć, to A jeśli jesteśmy złoczyńcami autorstwa M L Rio. To jest książka, którą ja w oryginale w języku angielskim czytałam w zeszłym roku i wszystkim ją polecałam, bo jest naprawdę świetna, z gatunku Dark Academia. I w tym roku miała swoją premierę w języku polskim w wydawnictwie Must Read. To jest taka odnoga wydawnictwa Media Rodzina, które dobrze, myślę, znamy z pierwszego wydania Harry'ego Pottera po polsku. I tą kopię dostałam od wydawnictwa, bo też w podcaście Prawdziwe Zbrodnie robiłyśmy rozdanie, tak więc brałyśmy udział w promocji tej książki. Bardzo się cieszę, że wyszło drugie poprawione wydanie w języku polskim, bo to pierwsze tłumaczenie no, nie cieszyło się popularnością. W każdym razie, o czym jest ta książka? Jest o grupie studentów, którzy studiują aktorstwo na takim ekskluzywnym uniwersytecie. Aktorstwo na tym uniwersytecie charakteryzuje się tym, że wystawiają tam tylko Szekspira, więc jakby uczą się tego aktorstwa tylko na podstawie sztuk Szekspira. No i oni właśnie żyją tym Szekspirem. Przez to, że to jest taka mała grupka studentów na każdym roku, no to oni są tak pochłonięci tym Szekspirem, że właściwie zamiast rozmawiać swoimi słowami, to rozmawiają ze sobą prawie że rzucając jakieś tam wersety z Szekspira. Dla osób, które doceniają właśnie taką klasykę jak Szekspir, no to to na pewno będzie świetna powieść. Poza tym tam jest miłość, zdrada, przestępstwo, kłamstwa, intrygi, tajemnice, bardzo dużo emocji, przyjaźń właśnie w takim jeszcze wieku, jakim oni byli. No, to wszystko bardzo mocno nawiązuje do tajemnej historii Donny Tartt, bardzo podobny klimat, więc no, na razie też więcej nie będę mówić, ale no polecam, jeżeli lubicie właśnie takie mroczne klimaty akademii. I może tak szybko jeszcze powiem, że zdarza mi się słuchać sporo audiobooków, ale audiobooki to jest dla mnie kategoria zupełnie inna, bo żeby książkę się dobrze słuchało, no to ona musi być, no musi być innego rodzaju niż ta książka, którą ja czytam, bo jak czytam, to ja się faktycznie temu poświęcam, a jak słucham książki, no to na przykład idę sobie gdzieś, albo sprzątam, albo coś, więc jakby moja uwaga nie jest w stu procentach temu poświęcona, więc raczej audiobooki to wybieram takie książki, no, no luźne. Więc pierwszą książkę, którą przesłuchałam w tym roku, to Emily Henry, Ludzie, których spotykamy na wakacjach, i jednak muszę stwierdzić, że jest to za duży cringe. Emily Henry właśnie pisze takie książki, bardzo lekkie, takie wakacyjne, jakby ona chyba sama stwierdziła, że będzie pisać książki, które ludzie będą czytać na wakacjach, na plaży, no i okej, spoko.
Ale już więcej po jej książkę nie sięgnę, nawet audiobooka, bo jednak to jest dla mnie za duży cringe. Zdecydowanie lepiej słucha mi się kryminały i właśnie w tym roku przesłuchałam kilka kryminałów autorki B A Paris. No ona jest bardzo płodna i właściwie większość tych książek pisze na jedno kopyto, powiedzmy. Jest tam główna bohaterka kobieta, to się dzieje w jakiejś takiej zamkniętej przestrzeni, albo na zamkniętym osiedlu ekskluzywnym, albo w zamkniętym domu. No i jakieś tam dramaty się dzieją, wiadomo, jest zagadka do rozwiązania, taki thriller, kryminał. I przeczytałam, nie przeczytałam, przesłuchałam Za zamkniętymi drzwiami, Dylemat i Terapeutkę też, ale Terapeutkę to chyba w zeszłym roku słuchałam. W każdym razie, jeżeli lubicie tego typu thrillero, kryminały do czytania w sumie albo do słuchania, no to mogę polecić, bo ja korzystam z aplikacji Legimi i tam właśnie większość jej książek jest do posłuchania. Potem przerzuciłam się na serię Simona Becketta o Davidzie Hunterze, który jest antropologiem sądowym i no to też jest taka seria książek właśnie zagadką do rozwiązania. Oczywiście David Hunter dzięki swoim super umiejętnościom, łącząc medycynę sądową ze swoimi, ze swoim intelektem, no to oczywiście te różne zagadki jest w stanie rozwikłać. Dobrze się słucha w każdym razie. I jedyna poważna książka, jaką przesłuchałam, ale to było dlatego, że wtedy byłam chora i leżałam w łóżku przez kilka dni i nie byłam w stanie nic oglądać, więc wtedy z zamkniętymi oczami słuchałam i, i czułam się, jakbym faktycznie tę książkę czytała. To Łukasza Łomży Światy równoległe. W ogóle świetna jest ta okładka i jest to książka właśnie o takiej pseudonauce, obalaniu mitów pseudonauki i też przytaczaniu różnych ciekawych historii o płaskoziemcach, homeopatach, różdżkarzach. Także no, można się uśmiać, a można też trochę się złapać za głowę z tego, co się dzieje na tym świecie, więc to na pewno polecam do przeczytania, nie tylko do posłuchania. Mam nadzieję, że już się rozkręciłam i będę mogła wrócić do regularnego wrzucania filmików i też czytania, no bo oczywiście mój przestój tutaj był spowodowany tym, że zbyt dużo książek nie udało mi się przeczytać w ostatnim czasie, więc wypadłam trochę z obiegu, ale już wracam.